Hej, hej, witajcie, z tej strony Kamila. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak robię liście szkieletowe. Więc tak, można to zrobić w dwójnasób. Ja swoje liście, to są akurat liście magnolii, wygotowałam w roztworze wody z proszkiem do pieczenia i sodą oczyszczoną. Pół na pół sody i proszku. Wsypałam na bodajże 2 litry wody, po 3 łyżki każdego. Gotowałam chyba z godzinę, może półtorej. W zależności od grubości liści, no, można ten czas wydłużyć. Moje liście były w miarę świeże, więc dosyć szybko to poszło. Chociaż przy niektórych no, będzie widać, że nie zostały na tyle wygotowane, żeby ten miąższ cały odszedł od siatki szkieletowej liścia. Dobrze. Po wygotowaniu liście przelałam do miski z zimną wodą i wyławiam je na pojemniczek, którym właśnie oczyszczam z części miąższowej liść. W tym celu wykorzystuję pędzelek szczeciniasty, szczoteczkę i mniejszy pędzelek szczeciniasty. W zależności od tego, jak widzę, jak schodzi ten miąższ, no to wtedy zmieniam narzędzie. Co jakiś czas pędzelek opłukuję w kubku z wodą, a liście po oczyszczeniu opłukuję w pojemniku z wodą i odkładam do przesuszenia. Następnie przekładam je dalej na ręcznik papierowy. Po czym jak odsączy się ta woda, nadmiar wilgoci, wkładam je do książki, czyli po skończonej pracy włożę je do książki i tam zostawię na kilka dni, żeby wyschły, zesztywniały. Jak więc nie jest to wielka filozofia. Natomiast drugim sposobem jest zrobienie, można powiedzieć, gnojówki z liści, czyli włożenie liści do wody i odstawienie na jakieś, powiedzmy, 2 tygodnie.
No, zapach nie jest elegancki, ale zyskujecie między innymi taki sam efekt miąższu i miąższu na liściu i możecie go oczyścić w ten sam sposób. Czyli no, albo szybka metoda <laughs> i gotowanie, albo wolna metoda i no, trochę no, niezbyt przyjemnego zapachu. Jak widzicie, trafiły mi się też takie liście właśnie, z których miąższ nie chce porządnie zejść. No, tak czy inaczej, praca jest <laughs> dosyć szybka, sprawnie mi to szło. Zrobiłam sobie spory zapas liści. Możecie je zostawić tak jak są, natomiast możecie również po <coughs> przepraszam, po oczyszczeniu z miąższu zamoczyć je w wybielaczu i jakby no, zdjąć z nich kolor. Albo możecie je przepłukać jeszcze dodatkowo wodą utlenioną, żeby nie było na tym bakterii. To wszystko w zależności od tego, jak długo chcecie przechowywać liście. Natomiast jeżeli chcecie je barwić, to zapraszam do kolejnego mojego filmiku i do subskrypcji mojego kanału. Może więcej ciekawych treści Was zainteresuje. A tymczasem będę się powoli żegnała i do następnego razu. Pa!